Drugim gościem w Towarzystwie Obiektywu będzie Tomasz Mrozek, człowiek renesansu. Witam Ciebie serdecznie.
Siemanko.
Siemanko. Dlaczego człowiek renesansu? Bo jak wyczytałem, to speaker, klubowy fotograf, kierownik drużyny w niektórych spotkaniach Narwi, prowadzący stronę internetową Narwi Ostrołęka, członek komisji rewizyjnej Starej Narwi oraz współzałożyciel i członek zarządu Narwi Ostrołęka. To wszystko się zgadza, prawda?
Zgadza się i jeszcze trener rocznika dziewięćdziesiąt sześć w jednym meczu oficjalnym.
A proszę bardzo.
Wygranym trzy dwa.
<laughs> To powiedz, Tomek, którą funkcję tak naprawdę wspominasz najlepiej? Czy, czy to nie ma dla ciebie jakiegoś znaczenia, bo się odnajdziesz wszędzie?
Wiesz co, prowadzenie strony internetowej. To jest najfajniejsze, ponieważ to dało mi jakieś doświadczenie, które później mogłem w życiu, w pracy zawodowej wykorzystać.
Mhm.
Czy to pracując w marketingu, czy w prasie, bo parę, parę gazet i stron internetowych też już zwiedziłem. I myślę, że to tak dało najwięcej, żeby się rozwinąć.
Albo studiowałeś coś związanego z dziennikarstwem, czy nie?
Nie, nie, jakoś tak nie kręciło mnie to. W sensie pisanie tak, ale studiowanie nie. Wtedy tracisz pasję.
Zapytam cię właśnie o rzecz związaną z internetem, bo słuchałem informacji na temat tego, że założyłeś stronę dla Świtu Baranowo, tak?
Tak.
I powiedz mi, jak to wyglądało, bo to były już późne lata dziewięćdziesiąte, to internet raczkowo w Polsce jeszcze.
Świt Baranowo stronę ruszyliśmy w dwa tysiące pierwszym już, więc to po latach dziewięćdziesiątych, ale fakt, poznałem kolegę Grześka Tabakę, który tam grał. Poprosił, żeby mu coś pomóc. Świt zmienił władzę i zaczęliśmy robić stronę internetową. Tyle wiedziałem, co było w czasopiśmie Easy P C.
Mhm.
Pisanie było w notatniku i wzorowałem się w jakichś innych stronach, jak to może wyglądać. Grafiki bardzo proste robione. Jakiś kreator z internetu, czy z C D Action, czy z czegoś ściągnęliśmy i tak poszło.
Ale to wyglądało mniej więcej tak jak Mogielnet, czyli kultowa strona Pawła Mogielnickiego.
Troszkę lepiej, bo z grafiką. Mogel masz, miałeś samo teksty, ale no, z, z, z Pawłem właśnie się wtedy poznaliśmy, tak swoją drogą, bo podsyłałem mu wiadomości, coś tam robiłem o menedżerze piłkarskim, Championship Manager.
Mhm. No kultowa gra swoją drogą.
To były moje, no tam były moje debiuty tekstowe, pisanie pod różnymi pseudonimami, opisy ligi indonezyjskiej, indyjskiej.
No to bardzo egzotycznie.
No, jara mnie do tej pory. Oglądałem, ostatnio nawet obstawiałem ligę indonezyjską, ale nie weszło, bo pomyliłem się i nie tych, co trzeba. E, zdarza się i tak.
To nie był pewniaczek.
Wiesz co, był, jak się to oglądam na żywo i mam swoje przemyślenia, twierdzę, że ta liga jest ustawiona. <laughs> Mam nadzieję, że nikt z indonezyjskiej piłki nożnej tego nie ogląda.
No chyba że Edzi z Lechii Gdańsk.
O jejku, ile oni tam mają wyświetleń różnych rzeczy, naprawdę.
No oglądałem kiedyś mecz Lechii, to, to wiedziałem, że komentarze to były właśnie w języku indonezyjskim.
Facet robi im robotę. Głównie, no, Bolando, Bolando.
<laughs> Tak. <laughs>
No.
Yy, właśnie wracając, tak, wracając do internetu i do Narwi Ostrołęka, z którą jesteś związany od dzieciństwa.
Wracając. Mhm.
To pamiętasz swój pierwszy mecz, na który poszedłeś sam, bądź może z tatą, bo taka jest tradycja zawsze, że to ojciec zabiera syna na mecz.
U nas nie. U nas tradycja jest inna zupełnie. Tata jest antysportowy do tej pory, więc to było raczej tak, jak chcesz, żeby dziecko nie paliło papierosów, to mów, że są spoko, coś tam, coś tam. Jak chcesz, żeby zaraz zaczęło, to powiedz, że nie pal, nie pal, nie pal. U mnie było, nie będziesz grał w piłkę, bo ze znanych sportowców tylko Zbigniew Boniek umie się wysłowić. No i no, skoro nie można było grać, to chociaż na przekór chodziłem na, na spotkania z kolegą, z Andrzejem z klasy, który był bokserem. Dobrym bokserem, zresztą jeszcze kolega Tomek też. E, I któregoś razu Andrzej powiedział, żebyśmy się wybrali na mecz z Markowią Marki, bo grał jego sąsiad Robert Wołosz. I chcieliśmy zobaczyć, jak mu pójdzie. No i Andrzej miał później turnieje, jeździł po różnych miejscach w Polsce. Ja zostałem po, po krótkiej przerwie odchodzenia, już tak zostałem. To miałem dwanaście lat wtedy.
Mhm. I wtedy się zaczęła, że tak powiem, taka może nie moda, nie? Ale taki zwyczaj, że support your local club, nie? Jak to u ciebie wyglądało?
Tak, ja, ja wtedy jeszcze tego nie, nie znałem, dopóki nie przyjechał mój brat cioteczny, przed którym zrobiło mi się bardzo wstyd, kiedy on zaczął mówić mi o um, T K K F Ostrówek Węgrowski, podczas gdy ja nawet nie potrafiłem powiedzieć, jaki obecnie jest, właśnie został rozwiązany.
Po- pozdrawiamy swoją drogą ten klub. <laughs> Oj. <laughs>
No, bardzo mi smutno było, jak przeczytałem na Piłka na Mazowszu o tym. Natomiast ja nie byłem w stanie mu powiedzieć, w jakich strojach Narew gra wtedy, bo znałem tylko jedne, które widziałem kilka razy. Składu obecnego nie byłem w stanie powiedzieć i było mi mega wstyd przed starszym kuzynem. Więc postanowiłem się bardziej w to zagłębić. No i tak zostało, że raczej duża piłka mnie nie jara. Tutaj wyjazdy do jakichś wiosek.
Czyli bardziej kartofliska, że nie ma futbolu bez alkoholu, czy <laughs> nie, nie aż tak radykalnie?
Nie no, <laughs> mo- może nie alkohol, ale wyjazdy, to, to jest poezja. Jakiś wyjazd do Andrzejewa, gdzie kolega wpadł do rowu, bo obok była rura, leżała i chciał ją przeskoczyć. I tym podobne sprawy. To jest cała poezja, cała historia, piękno tego wszystkiego to jest od, ta, od czasu odbudowy. Od, jak zaczęliśmy się bawić z chłopakami w nową Narew.
Czyli dwa tysiące szesnasty rok.
Tak, to, to jest coś zupełnie innego.
A pamiętasz właśnie jakieś śmieszne epizody, może ciekawostki związane z tym, jak byłeś kierownikiem albo jak byłeś blisko Narwi, jakieś ciekawe?
Zadałeś takie pytanie, że można byłoby godzinami opowiadać śmiesznych rzeczy, które się wydarzyły. Od biegających psów, które też łapałem sam z kolegą Łukaszem, um, poprzez wszystkie wpadki na spikierce. Kolega też kiedyś nie wyłączył mikrofonu i powiedział to, co myśli.
Oj, oj, oj.
Eee, a, a rozległy się brawa dookoła.
Czyli tak źle nie wyszło.
No, <laughs> z boiska było tylko tak
<laughs> Powiedzmy. Mhm.
wiele rzeczy. Ciężko mi tak powiedzieć w tej chwili. Musiałbym się przygotować, żeby się zebrać.
Twoja książka, gdybyś mógł coś opowiedzieć o niej, to jest zbiór dotyczący wszystkich sekcji Narwi Ostrołęka, czy tylko właśnie piłki nożnej?
Tak. Wszystkich piętnaście sekcji, z czego tam o judo jest najmniej, bo jest strona bodajże, ale ta, ta sekcja istniała półtorej roku, zorganizowali jedne zawody, pojechali na jedne mistrzostwa, skąd przywieźli trzy medale i w sumie na tym to się skończyło.
No to dobry wyjazd.
No dobry, dobry. No, niekoniecznie wiadomo, ile tam było zawodników, bo, bo na ten turniej, który zorganizowali w Ostrołęce, to w kategoriach startowało po czterech zawodników i automatycznie odpadając w półfinale miałeś brązowy medal, więc nie jestem przekonany, czy tam nie było podobnie.
Ale też wyczytałem informację na temat Ringo, to też jest bardzo ciekawe.
Ringo tak, ale Ringo nie w Narwi. Ringo jest w okolicy było grane.
Mhm.
Natomiast w samej Narwi nie było takiej sekcji.
A kolarstwo szosowe?
Było piętnaście różnych. Kolarstwo było ogólnie, tak. I, i szosowe, torowe, to wszystko było połączone. Kolarstwo mieliśmy z dużymi sukcesami. Szczególnie odpowiedzialny za to, cały spiritus movens tego, to jest trener Kazimierz Górski z Leskowca.
Mhm.
Kawał porządnego gościa. No i tam były i medale Mistrzostw Polski, młodzieżowe Mistrzostwo Polski, Mistrzostwa Mazowsza wielokrotnie. Narew była też w czołowej ósemce klubów kolarskich w Polsce, co teraz raczej się nie pamięta o tym.
Mhm. No właśnie, ale żeby zdobyć takie informacje, to musiałeś spędzić parę godzin nie tylko w bibliotece, bo pewnie w archiwach.
Daj spokój. <laughs> Parę godzin to tak jest mocny eufemizm, bo to jest robota.
Bo chyba czytałem gdzieś informację, że ponad dziesięć lat chyba, tak? To tą książkę.
Zacząłem w dwa tysiące czwartym roku i to się nakręcało, nakręcało. Jak zbierzesz jedno, to myślisz sobie, dlaczego nie uzupełnić innej dyscypliny. Jak już przeglądam te wszystkie roczniki, czemu nie, spi- nie spisać o siatkarzach?
To się zawsze rozrasta, tak?
No w tej chwili mam trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt trzy hasła, dzisiaj sprawdzałem w bazie, gdzie na przykład y, jakiś zawodnik jest hasłem albo jakiś sezon.
Mhm.
W tym sezonie to są składy, coś tam, strzelcy. Do tego około dziesięć tysięcy zdjęć. Wiadomo, że większość to jest czasy najnowsze, ale jest też około tam pięciuset, sześciuset zdjęć, tak z historii powiedzmy do dziewięćdziesiątego któregoś roku.
Mhm.
Bardzo cenne.
A masz jakieś rodzynki na przykład, nie wiem, z początku dwudziestego wieku?
Mam rodzynki, najwcześniejsze rodzynki, które mam, to są lata tam dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Będziemy mieli, no w sumie to już mieliśmy w zeszłym roku sto lat sportu w Ostrołęce. Szkoda, że się nic nie zrobiło z tym, ale nie miałem dowodu wtedy jeszcze. Dopiero jak pyknęło sto jeden, to mam fotograficzny dowód, że sport był, miał się dobrze. Może nie miał się dobrze, przesadziłem, ale rozrastał się tak jak w innych częściach.
Tak to mniej więcej wyglądało w tej Polsce B, w której się znajdowaliśmy.
No właśnie.
Mieliśmy małą ilość mieszkańców, tam do piątki, do pięciu tysięcy, a klubów piłkarskich było pięć, cztery, pięć w zależności od czasu, plus dwa, trzy szkolne. Grali regularnie, więc to jest bardzo duża liczba moim zdaniem.
Bo to zazwyczaj tych większych miast, nie? Czyli tak właśnie Ciechanowa tu od nas, czy, czy Siedlec i tak dalej. Ale Ostrołęka nie była takim pustkowiem chyba, można powiedzieć, bo tutaj się coś działo sportowo.
Była piłka nożna przede wszystkim, była też lekka atletyka, um, siatkówka. To, to na to są też takie dowody. Ostrołęka, jak się okazuje, wtedy żyła także e, wioślarstwem.
O, to ciekawe.
Narew była tym naturalnym miejscem, gdzie był kontakt z innymi miastami, z Warszawą, z Płockiem. Przyjeżdżały przede wszystkim z Łomżą. Rywalizacja to było, było doroczne regaty, w których startowała Łomża i Ostrołęka, walczyli. No niestety goście ze wschodu wygrywali częściej. I raczej ożywiało miasto w takich wypadkach, no takie właśnie imprezy.
Mhm. <clears throat> Ale też czytając twoje poprzednie wypowiedzi zaciekawiła mnie jedna rzecz, bo wymieniłeś, że były też w Ostrołęckiej takie kluby jak Katolicki Klub Sportowy, czy Gwardia Ostrołęka, tak jak każde większe miasto też miało klub z, właśnie z tym przydomkiem Gwardia, tak, czyli milicyjny.
Tak. Mhm.
To, to też jest bardzo ciekawe.
Mhm. No, tutaj jest ten Katolicki Klub Sportowy, czyli K S M, to przedwojenne czasy, gdzie oni głównie się odcinali od tego, bo mieliśmy klub żydowski, który dobrze sobie radził, H P O L, błędnie jest podawany w mediach różnych, książkach nawet, że Makabi.
Mhm. Mhm.
Nie znalazłem potwierdzenia nigdzie w żadnych źródłach, także w księgach e, żydowskich po hebrajsku kolega tłumaczył. E, I nie ma takich potwierdzeń, natomiast H P O L był, grał, był dobrą drużyną. E, poza tym właśnie były kluby wojskowe, A K S M, później S M P, czy nie, w odwrotnej kolejności S M P, potem K S M, był klubem, który gromadził mm, młodych katolików, młodych Polaków, to było, którzy byli cywilami. Poza tym były kluby szkolne, do których nie mogli dorośli należeć, więc to był ten klub, w którym naturalnie przychodzili koledzy, którzy pokończyli szkoły. Między innymi e, pan Antoni Lelujka, to jest przodek obecnych piłkarzy, Michała Pawła, bodajże pradziadek.
No proszę, czyli wszystko zostaje w rodzinie tak naprawdę.
No tak, u nich to wszyscy grali po kolei. Ojciec, dziadek, pradziadek.
Bo, bo rodów ostrołęckich grających na boiskach Narwi było sporo. Bo pamiętam sam, że było wiele nazwisk, które się cały czas powtarzały przez dekady.
Na pewno się Zalewscy powtarzali, bo to jest rodzina, która jest mocno związana z piłką nożną przede wszystkim.
Tak.
Marczakowie, jak Marczakowie to Romany, bo bracia Roman to są siostrzeńcy znanych trener, znanego trenera, na przykład Waldemara Marczaka i, i świetnego piłkarza Leszka, który teraz ma problemy zdrowotne, tak na marginesie.
Co jeszcze? No Gontarze z Nasiad, który też tu się pojawili jakiś czas temu i zawsze byli związani z Narwią. Teraz jest Kamil, też jeden z czołowych zawodników. Lelujków już wspomniałem. Jest wiele rodzin, które później jak się okazuje, to ktoś jest rodziną z kimś, ten jest tamtego szwagrem i, i tak dalej. No, głównie rodzeństwo też można byłoby wskazywać, że się pojawia. I z nowszych ludzi przecież bracia Sadłowscy i Mariusz, ich brat cioteczny.
Rozmawiamy po meczu już Narew Ostrołęka ze Żbikiem Nasielsk. Mhm. A mam do ciebie pytanie właśnie, jak myślisz, czy w tym sezonie będzie awans, czy jest jakiś szklany sufit w przypadku Narwi, że Narew jest w stanie dotrzeć do jakiegoś pułapu typu trzecia, druga liga, czy właśnie jest to nieosiągalne, jak myślisz?
Takie są nasze cele. Nasz cel to jest druga liga.
A. Mhm.
I zrobimy co się da, żeby to osiągnąć, ale to czas i niekoniecznie musi się udać. Kiedyś, e, ostatnio publikowałem z siedemdziesiątego szóstego roku plany po powołaniu województwa i celem było piłkarzy, żeby dla, do osiemdziesiątego roku awansować do drugiej ligi na, na zaplecze ekstraklasy. Były ku temu jakieś stworzone warunki, były szanse, piłkarze byli sprowadzani, trenerzy, ale celu nie udało się osiągnąć, więc to wszystko jest weryfikacja później w przyszłości, więc zobaczymy.
A powiedz mi, jak to jest z zasadami piłkarskimi na poziomie okręgówki? One się znacznie zmieniły od tego, jak graliście niżej?
Zasady gry w piłkę nożną są takie same.
Ale od tego roku są nowe.
No dokładnie, odrobinę zmienione, tu masz rację, złapałeś mnie.
No.
E, publikowałem to też. E, co się zmieniło? Zmieniają się przede wszystkim to, że musimy mieć obowiązkowo młodzieżowca w składzie, gdzie wcześniej nie trzeba było mieć, ale i tak mieliśmy. E, no i kwoty opłat za transfery, za wszystkie papierologie związane ze Związkiem Piłki Nożnej, które są większe i to jest zauważalnie większe. Dla mnie jest osobiście dziwną sprawą, że na przykład w Ekstraklasie do związku płaci się dwa tysiące złotych opłaty, a my grając na szóstym poziomie ligowym płacimy, dajmy na to pięćset osiemset złotych. No, gdzie ich budżet, a gdzie nasz.
Tomek, napisałem książkę, ona czeka na druk, prawda?
Mhm.
Ale żeby to zrealizować, potrzebne są pieniążki. Już zebrałeś no, około dziewięć tysięcy złotych, ale powiedz mi, jaki jest cel?
Mhm. Nawet troszkę więcej, bo poza tym
Mhm, jaki jest cel właśnie? Jakiej kwoty potrzebujesz, żeby wydać więcej książek?
przede wszystkim to kwota się zmieniła, <laughs> bo nagle się okazało, że żeby to zrobić takiej po przeliczeniu dokładnym, jak to miałoby wyglądać, to że kwota skoczyła na czternaście tysięcy trzysta z vatem już. Więc coś tam udało się ze swoich pieniążków odłożyć, coś jeszcze ktoś dorzucił. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jak będzie publikacja, to już temat będzie nieaktualny, ale zobaczymy. Myślę, że to się da zrobić. To już nie, nie są takie wielkie rzeczy. W chwili obecnej Potrzebuję zapewnienia około pięciuset złotych jeszcze.
Widzicie, także można pomóc. Link do zrzutki Tomka podrzucę pod filmem. A myślę, że powoli będziemy kończyć, ale chciałbym Cię jeszcze zapytać o wychowanków Narwi. Czy mm, może pamiętasz, albo przynajmniej Ostrołęcka Ziemia miała takich wychowanków, którzy zaszli daleko, przypuśćmy, jeśli chodzi o piłkę nożną, w Ekstraklasie, pierwszej lidze,
W Ekstraklasie na przykład Mariusz Marczak, który do nas wrócił, jest teraz jednym z ważnych ogniw, przepiękna bramka przewrotką ze Żbikiem. Marcin Truszkowski, obecnie trener K S C Katroszyn, też wychowanek Narwi, to naj, najnowsze czasy. Łukasz Grzeszczyk miał krótki epizod w Ekstraklasie, ale tak, ale teraz i z Wisłą Płock.
z Widzewem. Mhm.
A, ale teraz jest na dobre w Tychach, tam kapitan.
Z opaską kapitańską właśnie, to jest ciekawe.
No, no, rzadko się zdarza, żeby tam w tych rejonach człowiek z tak daleka, wiesz, był tak szanowany.
Mhm. A jeszcze pamiętam czasy, kiedy Łukasz Grzeszczyk dorzucał piłki Robertowi Lewandowskiemu z Zniczu Pruszków.
Tak też było. Ale niektórzy będą mówili, co?
<laughs> Zapamiętajcie te słowa. Był taki piłkarz i nadal jest. Łukasz Grzeszczyk. Mam nadzieję, że do niego kiedyś dojdziemy. Może tutaj skończy karierę w Narwi, kto wie?
My byśmy nie mieli nic przeciwko.
<laughs> Dziękuję. Waszym moim gościem był dzisiaj Tomek Mrozek.
Dzięki.
Zapraszam do subskrybowania, komentowania i do oglądania następnych filmów. Linki do poprzedniego filmu znajdziecie w komentarzach. Dzięki, cześć.